Hejka, spędźcie dzisiaj ze mną dzisiejszy dzień. Tutaj jechałam od mojej babci i od mojej mamy do mojego domu. Tutaj się przesiadłam na drugi tramwaj, bo miałam jechać do McDonalda, ale jednak nie. Jechałam tutaj piątką. Czekałam już i podziwiałam widoki, których nie było niestety, bo była okropna pogoda. Tutaj już wsiadałam w tramwaj i wysiadałam już. Szłam pod rondem Jagiellonów i byłam w Żabce po moje ukochane ciastka. Niestety nie było, więc poszłam do drugiej. Weszłam do drugiej, ale okazało się, że też nie ma, więc poszłam do trzeciej. I tu, tu też nie było, ale kupiłam inne rzeczy. Zjadłam barszcz z pierogami. Ym, tutaj już ym, grałam w Robloxa, więc nie byłam długo aktywna i słuchałam muzyki.
Nie powinieneś tego nawijać. No dobra, no to jeszcze raz.
Układałam w szafie, robiłam porządki i tak mi się nie chciało. I w sumie to tyle. Pa!